Na pewno nie ma?
No nie ma. Poszli na brydża.
No to w takim razie... Tada! Prawdziwy radziecki szampan.
A co to za okazja?
Strona 8.
Wydrukowali cię w życiu literackim?
No.
Fantastycznie.
Fantastycznie. Gdzie są kieliszki?
W barku.
Ale zaopatrzony.
No, matka dostaje od wdzięcznych pacjentów.
Możesz sobie zatrzymać. Kupiłem kilka. Jak podobają ci się?
Bardzo fajne. Ty naprawdę masz talent.
Myślałem, że powiesz: Kuba, czy to naprawdę ty je napisałeś?
Ale słodki.
No. Prawdziwy szampan radziecki, najsłodszy na świecie.
Ciekawe, czy to pomoże ci się dostać na polonistykę.
Co, to nie na takie rzeczy nie zwracają w ogóle uwagi.
No jakby wiedzieli, że piszesz wiersze.
Na polonistyce wszyscy piszą wiersze. A co z twoimi studiami? Już wiesz, na co idziesz?
Na psychologię.
Starzy nie męczą cię, żebyś poszła w ich ślady?
Co ty, ojciec przecież wie, że jestem beznadziejna z matematyki. A matka może by i chciała, ale ona mnie do niczego nie zmusza zresztą. Medycyna i psychologia są niedaleko.
No, będziesz leczyła ludzkie dusze.
Się nie śmiej, cyniku.
A ty masz dobrze z matką, moja ciągle wierci mi dziurę w brzuchu, żebym poszedł na prawo, na prawo. Dla niej mecenas to jest jak półbóg, prawie jak doktor. Ale ja się nie dam. Umarłbym na prawie z nudów. Dużo masz osób na miejsce?
O, w zeszłym roku było 6.
Sporo, ale i tak się dostaniesz.
Zobaczymy. A u ciebie?
A raptem 4. Prawie same dziewczyny.
No to ja już wiem, dlaczego tam idziesz.
A będziesz zazdrosna?
Oczywiście, że będę.
A na razie coś słabo ci idzie ta zazdrość. Pola! No to za to, żebyśmy się oboje dostali, a jak już się dostaniemy, to pomyśl, królik, jakie my będziemy mieli długie wakacje! Normalne wakacje plus jeszcze wrzesień. Co ty na to, żebyśmy pojechali w lipcu z namiotem nad morze? Co?
No a jeżeli starzy mnie z tobą wypuszczą,
No pójdę do nich i powiem, że jestem odpowiedzialnym młodym człowiekiem.
z matką nie będzie problemów. Powie mi tylko, żebym uważała, ale jak będzie z ojcem, no to nie wiem, pewnie będzie chciał przeprowadzić z tobą zasadniczą rozmowę.
Że latem same ciężkie egzaminy mnie czekają.
Poczekaj.
Czekam.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Mówi Pola Zelman. Mogłabym prosić mamę? Cześć! Przepraszam, że ci przeszkadzam, ale nie mogę nigdzie znaleźć pilniczka do paznokci. Przeszukałam już całą łazienkę.
Dzień dobry. Proszę pani, bo szukamy pilniczka.
Aha,
Tak.
w tej kosmetyczce, aha, no, aha, ha,
Bardzo jest nam potrzebny pilniczek, proszę pani, tak.
tak, jak ci idzie? Aha, fantastycznie.
A jak się pani czuje?
<laughs> Dobrze, to muszę kończyć.
Cudownie. Musimy już kończyć.
Pa!
Do usłyszenia, pa.
Są przy drugim robrze.
No to dobrze.